Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Napiszcie, jak Wam mijają święta. A ja chcę troszeczkę powiedzieć o naszych planach na przyszłe dni, może tygodnie, bo na pewno nie na <laughs> kolejny sezon, bo jak wiecie, nie ma sensu tego robić w naszym przypadku, kiedy ten sklep się tak szybko rozwija, bo tak naprawdę jakby całe nasze życie jest od tego miejsca w tym momencie uzależnione, więc robienie jakichś takich długoterminowych planów totalnie nie ma sensu. No ale co będziemy robić, moi kochani, za moment po świętach? Ja oczywiście zasuwam na lód. W ogóle mega się z tego cieszę, że są minusowe temperatury, bo ja zawsze czekam na tą porę roku, czekam, aż się zrobi biało, aż jeziora będą skute, ja będę mógł na nie wejść i się bawić z tymi okoniami. Kto tego jeszcze nie robił, to zachęcam. Spróbujcie łowić z echosondą. Tu wiele osób się zawsze odzywa, że o, bo z echosondą to nie łowienie, wszystko, albo wszystko fajnie, wszystko super. Ostatnio taki komentarz właśnie czytałem, tylko po co wam jest ta echosonda? Więc ja jeszcze raz wyjaśnię, póki nie łowiłem z echosondą i byłem parę razy na lodzie, próbowałem łowić, ale dla mnie to było w ogóle totalnie nieciekawe. To zawsze tak się śmiałem z tego, że to tak jakbym łowił w kiblu, jest jakaś dziura, nie wiadomo o co chodzi, nic nie widać i w ogóle co to za łowienie. A z echosondą to jest jednak tak, jakby to była jakaś taka, nie wiem, gra komputerowa. Dla mnie jest to naprawdę wspaniałe doznanie i to uwielbiam wszystkich. Zachęcam, jeszcze raz powtarzam tylko, że jak będziecie wchodzić na lód, to ma być to lód pewny. Najlepiej, aby miał 10 centymetrów przynajmniej. Jeśli ma mniej, to chodźcie koniecznie z pierzchnią. No i jeśli nie macie, zakupcie kombinezon pływający. Ja to zawsze powtarzam. Nie wypornościowy, nie asekuracyjny, tylko koniecznie, koniecznie pływający. Mając odpowiedni sprzęt, jest to naprawdę bardzo przyjemne, bardzo fajne. Ja łowiłem nawet przy temperaturach dochodzących do minus 20 stopni. Jeśli nie ma dużego wiatru, to można sobie spokojnie te ryby łowić. Ale tam chłopakom jest wesoło, już do nich idziemy. Ale im wesoło jest. Co się stało?
Przemek, opowiedz.
Przemek, opowiedz.
Nie ma co opowiadać.
A co się stało?
No i takie poranki z duchami mamy.
No Przemo opowiadał, że przyszedłeś rano i nie widziałeś go, że on tutaj był.
No. Kiedy? No.
I tam przy drzwiach zacząłeś światła zapalać. A on ci tu gasi.
A on mi tu gasił, ja wiem. Ja tak dwa razy, no.
Tak.
I mówi, chodzi Kowalczyk, mówi, co jest kurwa z tymi światłami, że one ciągle gasą. Pozapalał, a Przemek z drugiej strony mu pogasił wszystkie.
Ale ja w ogóle zauważyłem, że Przemek to jest, kurczę, z tygodnia na tydzień coraz bardziej dowciapny.
Hejter.
Bardzo.
Bo on z siebie bierze przykład.
Hejter się z niego robi, nie?
Dowcip mu się wyostrza totalnie.
Kto z kim przystaje, taki zostaje.
Tak jest, tak jest. Dokładnie, ale słuchajcie, najważniejsze, że jest wesoło. I teraz pytanie do towarzysza. Towarzyszu, gdzie po świętach ruszasz na ryby?
Słucham. Nigdzie.
Jak to?
<laughs> Na Sylwestra przecież jedziemy.
Czemu tak?
Ja sezon zacznę w połowie stycznia.
Poważnie? I co będziesz łowił?
Chyba że będziesz chciał, jak... Czekaj, bo będziemy mieli czas między 27 a 30. To jak Wisełka da, to możemy na klenie pójść. Nocne, połazić.
Na nocne klenie.
No.
Jeśli będzie na plusie, to pstrągi. Czy na minusie też pstrągi?
Ale ja mówię teraz o tym okresie między świętami a Sylwestrem, bo będziemy mieli 3 dni.
A, no aha, tak. No nie, bo mówiłeś, no okej.
3 dni, a później wracamy z Sylwestra 4, robimy inwentaryzację, więc pierwszy tydzień
Taki wyjęty trochę z życia.
stycznia będzie wyłączony i później jak pogoda pozwoli, to będziemy latali na pstrągi.
Ja oczywiście jadę na trocie. Pierwszy, drugi, trzeci, jestem na trociach. Jedziemy z Jackiem nad Inę. No, jak to będzie, to zobaczymy, bo to jest zawsze zagadka i niespodzianka ewentualna.
Ja właśnie taką taktykę obrałem w tym sezonie, że odpuszczam początek sezonu, niech ta pierwsza giełda napalonych wędkarzy przeleci, wyłowi się, a potem wędkarze drugiego sortu wyjdą.
Ale to ma klimat. Paweł, to ma klimat. Ja w ogóle uważam, że to jest naprawdę tak fajne i sympatyczne rozmowy z tymi wędkarzami nad wodą i tak dalej. Ja normalnie unikam tłumów, ale tak się przyzwyczaiłem do tego takiego klimatu właśnie poświątecznego nad wodą, te skupiska wędkarzy, piekących kiełbaski na ognisku. Jest fajnie jest, kurczę. Takim outsiderem się trochę zrobiłeś.
Tak. Wiesz, ja codziennie tyle rozmawiam z wędkarzami, że jak już idę na ryby, to chciałbym chwilę sam pobyć.
A, ja wiem, o co chodzi. Ja też tak mam na przykład w Warszawie, że właśnie z łódki to człowiek jest taki troszeczkę odcięty, bo tak z brzegów to tak, a każdy chce pogadać i tak dalej. Tak, no faktycznie, nad wodą czasem jest fajnie pobyć samemu. A jak lód?
<laughs> Co jak lód?
No jak to, no co jak?
Ja z lodu łowiłem ostatni raz 25 lat temu.
No i dobrze, ale...
Także jak będzie lód, to będzie bojowe zadanie, będziemy szkolili towarzysza Gugałę z podstawowych technik łowienia z lodu.
No tak, bo jeśli ja...
Ja pamiętam za Kajtka, jak łowiłem na lodzie. 6-7 lat mieszkaliśmy bardzo blisko jeziora. Pierzchnią kuło się przerębel Zaglądaliśmy w przerębel, są ryby, taka czysta woda była. No to siadamy, łowimy. Nie było ryb, to szliśmy dalej, kuliśmy, szukaliśmy, wiesz, i było, no, na gęsto.
Ale to ile tych ryb wtedy było w ogóle?
Wiesz, taka czysta woda, patrzysz w przerębel, widać tam jakieś okonie, płotki na dnie, no to siadasz i łowisz. Ale to się wszystko się zmieniło, wiesz, od...
A, bo to na takiej płytkiej wodzie.
No nie na płytkie, bo to normalnie do 4 metrów to mogłeś spokojnie sobie, wiesz, zobaczyć, to nie?
Aha, aha. No fajnie, fajnie. Ale co, ale potem ci to przeszło, tak? Jakoś.
Nie było czasu, wiesz, jakoś mnie to nie kręciło.
No dobrze, to...
Ale teraz są kombinezony pływające, jest sprzęt, jest Boży nauczyciel w sklepie, także będzie szkolił.
No to słuchaj, no jeśli ty mnie namówiłeś na łowienie pstrągów, to ja cię zabiorę na lód i...
Mnie tylko przeraża kaliber ryb łowionych z lodu, tak jak widzę wszyscy takie, wiesz, żywczyki.
No nie, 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 no dlatego nie, nie, nie.
Jeśli obiecuję, że będą ładne Boże ryby, to tak.
Nie, no dlatego my się specjalizujemy właśnie w okoniach i polujemy na te największe. I w zeszłym sezonie było całkiem fajnie, chyba ktoś przyszedł.
A to zaraz widzimy.
Tak, a my się przejdziemy tutaj do Przemcia. Przemciu, powiedz mi, mój drogi, gdzie ty po świętach na ryby jedziesz?
To trudne pytanie jest, bo się na razie nigdzie nie wybieram.
Ja słyszałem coś o Norwegii w ogóle jakiejś, że...
Ale to jadę przecierać szlaki, więc na razie to jest taki temat.
O, widzicie, kurczę, no Przemuś niestety taki jest, albo grubo, albo wcale. Towarzysz Gugała już wystawił nasze kolory blaszek Madeja. Znajdziecie je w nowościach, tak samo jak klasyczne blaszki podlodowe, czorty i kiełże. A w ogóle zwróciliście uwagę, że towarzysz Gugała w ogóle dzisiaj nie hejtował. No dzisiaj jest Wigilia, czyli to pewnie z tego powodu. Czyli całe święta będzie grzeczny. A jeszcze wam powiem, że było mi bardzo miło, ponieważ Majki zaprosił mnie wczoraj na, znaczy zaprosił mnie już wcześniej na Wigilię pracowniczą, plecionową. No i pojechałem, bardzo było fajnie, bardzo sympatycznie, w ogóle nie widziałem chłopaków, kurczę, prawie <laughs> cały sezon ich nie widziałem, bo nie było czasu się spotkać. No ale miło, miło sobie spędziliśmy Wigilię. Majki, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. A jeszcze się mnie właśnie Majki pytał, mówi, kurczę, bo mówiłeś, że jak już będziesz miał sklep już taki gotowy, to mnie zaprosisz ogólnie, jeszcze nie byłem, nie widziałem. No to Majki, słuchaj, już Cię zapraszam po nowym roku, jak najbardziej. I wpadaj, siądziemy, pogadamy, bo jest taki mały projekcik, jaki jeszcze mamy do zrobienia. No i mam nadzieję, że uda się go zrealizować. O, idzie nasz święty Mikołaj. No to taki zaspany.
Nie zaspany. Przygotowuję się do świąt.
A to tort wigilijny nam przywiózł.
A nie, dostaliśmy prezent z firmy Relax.
Zobacz, takie cudeńka dostaliśmy, właśnie musimy zobaczyć, co tu oni wymyślili.
O, No to bardzo miło.
Kubeczek i patrz, od razu tu wkładka czarna.
Wkładka czarna.
A to od Łukaszku dziękujemy.
O. Tak, dziękujemy, dziękujemy.
Czarna mamba. Będzie kąsała.
Bardzo miło. Dobrze. Kolego szanowny wspólniku, od razu opowiedz, ale spokojnie, spokojnie, nie stresuj się.
Ojej.
Jakie masz plany takie poświąteczne na ryby?
O kurczę, no już do Hiszpanii. Jak tylko lód będzie, to lecimy gdzieś na lód. Tylko musi być trochę tego lodu, bo ja nie wlezę na cienki.
Będziesz się ślizgał jak w zeszłym roku?
<laughs> Będę się <laughs> ślizgał jak ostatnio. No lód i ta Hiszpania. No i myślę, że Rugię zrobimy jeszcze.
Czyli zimno, ciepło, ciepło, zimno i plus rugia.
Tak jest. Tak, i Rugia jeszcze.
O, faktycznie fajny pomysł, ja o rugii zapomniałem wspomnieć.
I Rugię musimy jeszcze.
No to takie troszeczkę dalsze plany, bo ja myślę, że Rugia w lutym, ale to tak przełom stycznia i lutego chyba Hiszpania, Rugia, a tak jeszcze Rybomania przecież.
No to musimy się uwijać. No, dużo pracy.
No, to się trzeba po prostu uwijać, tyle.
Poważnie?
Na poważnie klimat świąteczny musi być, proszę bardzo, czapka Mikołaja. No i co, no to może wypiersi albo nie wiem.
Zdrowych przede wszystkim. Świąt życzymy. Dużych, dużych połowów ryb na przyszły sezon. Nie wiem co jeszcze.
No.
Dużo wolnego czasu.
Dużo wolnego czasu. Dzisiaj rozmawiałem z Konradem z Czorsztyna i powiedział tak. Jak będzie zdrowie i będzie czas, to będą i ryby. Bo statystyki robią swoją.
Otóż to.
Trzeba na ryby chodzić.
<laughs> Statystyki robię.
Trzeba na ryby chodzić, dokładnie.
Trzeba na ryby chodzić. No.
Także życzymy Wam dodatnich statystyk w przyszłym sezonie.
Tak jest. Wszystkiego dobrego.
Nie, a wyników ujemnych. Kochani, ogólnie bez przedłużania, bo już tak, Paweł schajtował.
Co? Zhejtował. Zhejtował.
Wesołych świąt, zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, a cała reszta to jest tylko dodatek. Trzymajcie się na razie. Hej!